Hejka, to ja robiłem tą animację poklatkową i rysowałem to około pół roku, a temat dzisiaj będzie polegał na tym, jak zrobić tą animację poklatkową. Proste. Wchodzi się w internet, wypatrza się zdjęcia Toma, rysuje się je na kartce, robi się zdjęcia, ale rysunków musi być parę i to takich ładnych. Dlatego musi być parę, żeby wszystko się ruszało i żeby powstał z tego film. I też jeszcze musicie w internecie wypatrzyć jakąś taką stronę, jak się łączy zdjęcia, żeby powstał film. No i, no i ja włączyłem ten film i to wszystko. Ale to też wcale nie było proste, bo tak ładnie rysować. Ale jeśli chcecie więcej, to stawiajcie łapki w górę. To cześć!